To jest domek letniskowy. Taki piękny. To jest domek letniskowy i teraz Wam pokażę, jak on wygląda w środku. Zobaczcie, to jest taki taras. Tu jest jeszcze kolorek szary jasny. Tu jest kolorek szary jasny. O, wam tutaj ostrzej. I tak on wygląda. Jeśli chodzi o kolor tikowy, tikowy tu jest kolor orzech ciemny na komplecie ogrodowym. Tak, tu jest kolor orzech ciemny, a domek w środku wygląda tak. Proszę bardzo. Zobaczcie, jak pięknie. Widzicie? Tam jest do góry wejście. Wejdziemy, pokażę Wam, jak on wygląda pięknie. Schodki. I tu jest taka mała sypialnia. Sypialnia z oknem. Widać wszystko z okna. Proszę bardzo. Taka jakby antresolka. I tutaj jest widok na dół na salon. Idziemy sobie. Tak to wygląda. Duże okna. No i oczywiście miejsca na aneks kuchenny. Sobie robicie kuchnię. I tak ten domek pięknie wygląda. No i tutaj jest jeszcze toaletka. Wiadomo, można sobie zrobić toaletę. Miejsce na toaletę. Kochani, teraz drugi domek. Drugi domek, już Wam pokazuję. Zobaczcie. Tak wygląda. On jest malowany lakierobejcą linitowood numer dwieście dziewięćdziesiąt sześć. dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Taka sosna oregońska. I na tarasach jest położony Drew-Chron kolor szary jasny. Właśnie zaimpregnowany pięknie. W połączeniu tutaj z, ze stolarką plastikową P C V. No i taka jest lakierobejca. Widzicie? O tak to ona się prezentuje. I teraz Wam pokażę, jak on w środku wygląda. Tu jest taki komplet grillowy, też malowany tą samą lakierobejcą. I już Wam pokazuję, jak ten domek wygląda w środku. Otwieramy. Tak. I zapraszam do środka. Zobaczcie. To jest salon.
To jest salon. Już Wam pokazuję, jak wygląda, proszę bardzo. Tam jest aneks kuchenny. Aneks kuchenny. Tu mamy schody do góry. Tu są drzwi wejściowe. I tutaj jest aneks kuchenny z oknem. Już Wam pokazuję tutaj z drugiej strony, jak to wygląda. Ściany, widzę, są naszym lakierem jachtowym pomalowane. Tutaj taka kratownica zrobiona, dosyć solidna. Przy tym aneksie ona oddziela salon od aneksu. Tam jest miejsce na telewizor jakiś. Tak sobie możecie urządzić. No tu jest, wiadomo, łazienka. Łazieneczka do urządzenia. I teraz idziemy do góry. Zobaczymy, co jest do góry. Do góry, tak. O, widzicie? Lakier. Jachtowy lakier w połysku. Jest taki przedpokoik. Klatka schodowa. Tak. I tu mamy sypialnię. Zobaczcie. Dość duża sypialnia. Powiem szczerze. Taka dość spora. Tak. Dwa okna. Otwieralno-uchylne. Także bardzo dobrze przeszklone, dużo światła. No i z drugiej strony jest druga sypialnia. Już troszkę mniejsza. I też mogą tutaj swobodnie nawet cztery łóżka wejść, jak ktoś by chciał. Wszystko zamykane. Elegancko. Drzwi. Coś wspaniałego. Schodzimy na dół. Ale to, kochani, jeszcze nie wszystko, bo mam jeszcze do pokazania Wam jeden domek, który jest już ewidentnie najlepszy z nich wszystkich. Także idziemy do niego, zaraz Wam pokażę, jak on wygląda w środku. To był taki domek pięć na siedem. pięć metrów na siedem i idziemy do następnego. I oto i on, proszę bardzo. Tak. Z pięknymi tarasami. Domek letniskowy Wam też pokażę. To jest impregnowane Też impregnatami Drew-Chron, bezbarwnymi. Taka deska tarasowa. On jest takim obitym, takim drewnianym jakby sidingiem. I to zauważcie, że to jest z litego drewna zrobione. To jest deski z litego drewna zrobione. To nie jest po prostu jakieś listewki, tylko to jest zrobione z litego drewna cały czas. Także to w ogóle nie strzela. Zobaczcie, taras bardzo długi. I otwieramy. Zobaczcie. Wchodzimy do łazienki. Tak wygląda ten domek. Zobaczcie. Coś wspaniałego. Tu jest aneks kuchenny z drugiej strony. I on jest cały do góry. Z otwartą przestrzenią. Powiem wam, że bardzo ładnie to wygląda. Tu jest jakiś telewizor. Też kratka tutaj zrobiona. Też z drewna dość solidnie. Tu jest taka belka obita ładnie. Aneks kuchenny. Taki wszechstronny przedpokój. Wykończone bardzo ładnie. Tu jest łazienka. To jest przykładowe urządzenie po prostu pomieszczeń przez producenta tych domów. I tutaj mamy sypialnię numer jeden, kochani. Łóżko małżeńskie, duże okno z widokiem. No pięknie, bardzo dużo miejsca. Powiem wam, że bardzo dużo miejsca. I tutaj jest jeszcze druga sypialnia. Zobaczcie. Widzicie? Pięknie. Z takim oknem pionowym. Telewizorek. Bardzo ładnie. Tak to wygląda. O, patrzcie. Łóżko. Szafa. Elegancko. Światełko też widzę już działa, bo on jest tutaj już podpięty. Mogę pokazać. Także pięknie. Zobaczcie, tak wygląda. O, widzicie? Pięknie. Jak się zaświeci. No przepiękny domek. Także zamykamy i uciekamy. Takie właśnie domy się u nas produkuje tutaj w regionie.
I to by było na tyle, kochani. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zostawcie łapeczkę w górę, jak się Wam te domki podobały. I życzę Wam miłego dnia. Zobaczcie, jakie piękne. Coś wspaniałego. Linitowood dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Normalnie cud.